Jest dwudziesty pierwszy wiek. Ludzie mają dostęp do wiedzy, mają internet, mają telewizję, mają gazety, mają YouTube, mają Facebook, mają właśnie te y, tak zwane social media, mogą sprawdzić, mogą zweryfikować, a jednak dają się nabierać na wszelkiego rodzaju bzdury, y, absurdalne teorie, nieprawdziwe informacje, yy, wkręcają się w furię, powiedzmy sobie szczerze. Ym, to dotyczy ludzi, postaci historycznych, Polski, polskiego narodu, naszej kultury, naszego języka, ale także i mnie to osobiście dotknęło. Jak wobec mnie było oskarżenie w internecie o coś, co nie miało, o coś, czego nie zrobiłem, co nie miało miejsca, co jest po prostu nieprawdą. I wtedy ludzie, jak, jak, jak tacy po prostu, jak, jakby własnego rozumu nie mieli, jakby nie byli krytyczni, jakby po prostu ślepo podążali, popierali, bili brawo, lajkowali i inne takie rzeczy. Inne też wiele razy się zdarzało, że, żeby albo żeby komuś się przypodobać, albo y, po prostu jest jakieś takie dziwne przekonanie, że to jest prawda, albo jeszcze z jakiegoś innego powodu to tylko rozpowszechniają to, sieją te absurdalne jakieś, kompletnie absurdalne oskarżenia czy inne tego typu rzeczy. Ale tak jest również, jeśli chodzi o mm, jeśli chodzi o te, że tak powiem, no właśnie, właśnie no na przykład postaci historyczne Polski, ponieważ propaganda wmówiła nam, że pewne osoby w historii Polski to one są dobre i każdy, kto podwa- każdy, kto ma inne zdanie na ten temat, jest antypolakiem, albo, albo anty, antykatolikiem, albo antychrześcijaninem lub inne takie rzeczy, że to jest osoba, która chce rozwalić Kościół katolicki, bo ma inne zdanie na temat, już nie, nie powiem konkretnie, kogo mam na myśli, ale jakiegoś duchownego, to, że to jest osoba albo heretyk, albo, albo osoba, która chce źle dla Kościoła katolickiego. Tak jest również z, z innymi rzeczami, a inne postacie to się, to jest wmówione, że coś jest złe, że jakiś polityk jest zły lub że coś jest dobre. Na przykład, to, to, to jest przykład teraz, dwudziestego pierwszego wieku. Ludziom mówią na świecie, że prezydent Rosji Władimir Putin jest po prostu zły, że to jest zbrodniarz, najgorszy i tak dalej, i tak dalej. A jeśli ktoś, że tak powiem, ma co do tego inne zdanie, do czego ma pełne prawo, ale na przykład Próbuje, usiłuje logicznie wytłumaczyć, że to, że prezydent Putin, jak tutaj mówi, jest zbrodniarzem, morduje ludzi, to nie oznacza, że to, że śnieg spadnie, to, że mróz jest, to, że grad jest, to, że auto się zepsuje, to, że coś zgubimy, to, że komuś, nie wiem, zginie coś, że ktoś się obudzi, nie wiem, ktoś się wywróci, ktoś się przewróci, coś się stanie, że za wszystko winę ponosi Federacja Rosyjska i z Władimirem Putinem, prezydentem na czele. Jeśli ktoś na przykład, rozumiem, że powiedzmy wstanie Ukrainiec albo Polak, dobra, żeby nie było, wstanie po prostu tak, taki ja bym na przykład, albo, albo ktoś z Państwa wstałby z łóżka, że, że tak powiem, niewyspany, to wtedy wina Putina. A jeśli ktoś stara się jakoś to powiedzieć, no ale, ale słuchaj, no ja naprawdę ciebie szanuję, naprawdę ciebie lubię, ale to, że dzisiaj nie wyspałeś się, bądź nie wyspałaś, prezydent Putin nie ponosi za to odpowiedzialności. No uwierz mi, to nie jest wina Rosjan. Po prostu się nie wyspałeś, nie wiem, o ty ruska onu, co? Czyli co, wspierasz prezydenta Rosji, podoba ci się on, yy, pewnie jeszcze jesteś jakimś rosyjskim agentem, pewnie yy, tutaj należysz do Młodej Gwardii Jednej Rosji, o ty ruski trollu, no i inne tego typu rzeczy. Mm. Więc, więc tak, tak to działa, tak działa propaganda i dezinformacja. Oczywiście leci, nie? Potem to do internetu, do mediów i w ogóle ruski agent, tajny działacz jednej Rosji, czy, czy tej Młodej Gwardii Jednej Rosji i natychmiast wszystko idzie coś w, w takie rzeczy. No proszę Państwa, no to jest po prostu absurd, tak? To, to jest absurd. Nawet jeśli, ja oczywiście nie, nie, nie mówię tutaj nigdzie, że on ja popierał prezydenta Putina, ale nawet jeśli ktoś ma o nim, że tak powiem, dobre zdanie, to nie czyni z niego automatycznie agenta, a już jakby nie mówi do tego, żeby tą osobę blokować i nie dać jej się wypowiedzieć, tak? Jeśli jest Polska krajem demokratycznym, to można się wypowiedzieć i y, przyjmuje się na klatę, że się będzie mieć y, nawet te poglądy kontrowersyjne, jeśli się nie propaguje komunizmu i nazizmu, choć z tym też różnie, różnie bywa. Zależy, kto propaguje na przykład nazizm, bo jeśli nazizm, czyli swój nacjonalizm, szowinizm upowski, banderowski, antypolski propagują Ukraińcy, to wtedy jest dobrze. Jak Ukraińcy hajlują przy, po, pod czerwono-czarną flagą w, w stolicy Polski, w Warszawie, to jest dobrze, ale jak Polacy, że tak powiem, nacjonalizm swój promują, gdzie wrzucają bezmyślnie do jednego kubła z, z faszyzmem, z nazizmem i z szowinizmem, to wtedy jest źle i wtedy jest to nazizm, bo to tak to definiują. Więc to jest absurd, to, to jest absurd dzisiejszy, dzi-, dzisiej, dzisiejszego świata, że to, że to tak jest.
Kiedyś na przykład było tak, że z racji tego, że nie było nagrań, nie było zdjęć, to wtedy wystarczyło napisać w gazecie, że jakiś polityk coś powiedział i wtedy ludzie tak w to wierzyli. Dzisiaj jest dużo rzeczy, dzisiaj jest jeszcze sztuczna inteligencja i pomimo tego niektórzy dają się na przykład na sztuczną inteligencję nabierać, więc wszystko ma swoje wady i zalety. Natomiast powiem tak. I to powiem szczerze tutaj, obwinianie jednej grupy społecznej, czy to jest grupa religijna, czy grupa narodowa, czy grupa jakakolwiek, czy są to Ukraińcy, ym, Rosjanie, Żydzi, Amerykanie, y, czy Polacy, to tak, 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 tak jak wiele niestety rzeczy jest, obwinianie za wszystko jednej grupy narodowej, bądź religijnej, bądź jakiejkolwiek jest po prostu y, nie na miejscu i jest najczęściej prawie zawsze nieprawdziwe, bo nie ma takiego przypadku na świecie, żeby jedna grupa odpowiadała za wszystko. Naprawdę, są grupy narodowe, które mają większe wpływy, mniejsze wpływy, kraje, które mają większe wpływy, mniejsze wpływy, ale jeden kraj, jeden naród, jedna grupa nie może zawładnąć nad wszystkim. E, Musi to być zawsze z pomocami innych grup, więc w tym momencie jedna grupa nie ponosi całej odpowiedzialności. E, Za mną tutaj znajduje się obraz Matki Boskiej Licheńskiej. E, Z dawna Polski Tyś królową Maryjo, Ty za nami, e, przemów słowo Maryjo, ociemniałym podaj rękę, ludziom chwały skracaj mękę, swe królestwo weź pod rękę Maryjo. To zacytowałem teraz y, słowa z pięknej pieśni z dawna Polski Tyś królową. Niech Matka Boska króluje z Chrystusem Jezusem nad polskim narodem. Niech czuwa nad ludźmi, nawet tymi zbłąkanymi, nawet tymi, którzy na złą drogę zeszli. Niech, niech króluje nad, nad Polską, żeby Polska była wolna, suwerenna, niepodległa i narodowa, bo o to nam chodzi. Króluj nam Chryste zawsze i wszędzie, czołem Wielkiej Polsce.